Dzień dobry, mam nadzieję, że mnie słychać. Dawno nie było naszych spacerowych nagrań. A miałem zamiar nagrać, bo było słońce, słońce właśnie zaszło. To jest taka nasza angielska tradycja, że jak włączamy kamerę, to słońce ucieka. A jestem z moim staruszkiem już ponad godzinę na spacerze, chyba trochę za długo. On już do domu idzie. <laughs> Po prostu sobie idzie do domu. Najlepsze jest to, że on... A, czekajcie. Czeka na mnie, zgubił mnie. Tu jestem! Tu, no, widzisz mnie. On tak na, na dłuższą o dystans nie widzi. A muszę go zapiąć w ogóle, bo już idziemy na ulicę. Chociaż on nie ucieka. Ale skubany ma siłę, prze do przodu, słuchajcie. Życzę każdemu ludzkiemu staruszkowi, żeby miał tyle siły, co Hilton. Który, jak widzicie, no on te tylnie łapy, to, to już są jego kiedyś bardzo sprawne stawy. Czekaj, bo biegnie ktoś. W dodatku czarny, więc żeby nie było awantury, że piesek. Poczekaj. Poczekaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No. No chodź, kochanie, tu idziemy, chodź. Czekajcie, tu panie sobie niech przejdą. No, chodź, kochanie, tu pójdziemy. Tu, idź tutaj. Tak, no idź sobie, zobacz, co tu jest. Nic nie jedzie, więc możesz jeszcze iść. A, no takie krótkie będzie. Nic ciekawego wam nie powiem, poza tym, że dzieje się dzieje e, w polityce naszej. No bo król em, Karol trzeci już pokazuje swoją prawdziwą twarz. Media obiegają informacje i wiadomości e, związane z tym, że, e, że, e, że jest ten... Przepraszam, bo mi się... No, telefon, ktoś do mnie dzwonił. Pokazane są w wiadomościach informacje jego zachowania. Zachowuje się jak taki rozpieszczony starzec. No taki strasznie, no, ma bardzo takie brzydkie zachowania. No, jest jakby zniecierpliwiony, zdenerwowany. Chyba go przerasta. No gdzie ty idziesz? Przecież ty my tu nie mieszkamy. Gdzie ty tu chcesz iść? Chodź tutaj. Chodź. Nie, nie, my tu nie mieszkamy, Hilton. To nie nasz dom jest. Chodź. Wyjdź, wychodź stąd, bo nas krzyczą. Idź. No. <laughs> To nie jest nasz dom, synu. No nie, chodź, idziemy dalej. To nie jest nasz dom, my tu nie mieszkamy. Drzwi ci się pomyliły, chodź. No, e, strasznie taki zmierzły, taki zmierzły staruch. E, w ogóle ta Kamila też to wygląda, jakby się ledwo trzymała, nie poszywana drutami, no. <laughs> Ale to wszystko wam opowiem w audycji z fotela, bo taka audycja ze spacerku, zwłaszcza z Hiltonkiem teraz to, to jest taka, że już można bezpiecznie go bez smyczy puszczać, bo nie zdąży uciec. <laughs> To już nie to, co kiedyś. Właśnie sobie tak przed chwilą taką refleksję, że się obydwoje starzejemy. E, przy czym starszy pan Hilton już ma, według ludzkich lat, ma sto pięć lat. No ja mam dopiero czterdzieści sześć, więc jestem strasznym gówniarzem. Ale no, przeżył królową, to najważniejsze. <laughs> Powłóczy tymi tylnymi łapkami, no tak. Ale powiem wam, że yy, gotowane takie, robię mu taką zupę. Chodź tutaj, nie idź tutaj. Nie wchodź ludziom na posesję, bo nas ktoś skrzyczy, nie wolno. Idź. Nie wiem, że ty byś se chciał pozwiedzać, ale niektórzy sobie nie życzą piesków na posesji.
No i e, gotuję mu te ła- kurze łapki. E, robię z tego tak, znaczy to się gotuje, potem to wystudzam, taki żel się z tego robi. Jest bardzo dobre na, na stawy, na, na e, właśnie na biodra psie. Kiedyś taki skoczny pies. Chociaż powiem wam, że po tej rumblai, tych tabletkach, które mi zarekomendowały Wicki, to e, jest bardziej skoczny. To znaczy nie trzeba mu pomagać wskakiwać na jego ulubiony fotel czy tam na kanapę. Tytuśku, Jezus. Ty, ty, nie, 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 nie wiem, gdzie ty dążysz. Proszę stąd wyjść. To, to nie jest nasza posesja. Idź, idź, idź. No ale no, i tak nie przeskoczysz tego murka, bo nie umiesz. Ostatnio się o mało nie zabił, jak chciał skoczyć przez taki płotek. No i e, robię mu takie właśnie obiadki e, z dużą ilością kurczaka, właśnie chrząstki jakieś e, żelowate, takie wygotowane, nawet zupki z marchewką przetartą, <laughs> jak dzidziusiowi trochę. Taka psia starość, ale psia starość bardzo fajna, nic psa nie boli. Byliśmy u pana doktora weterynarza i mówi, że no poza tym, że jest szybciej zmęczony i potrzebuje więcej odpoczynku jako starszy piesek, to nie widać, żeby miał jakieś ogniska zapalne czy coś. No stawy wiadomo siadły. Zresztą pan doktor powiedział, że to i tak dziwne, że na ten, na tą wielkość psa ee, i na ten typ psa, że on jeszcze, <laughs> że on chodzi normalnie i w sumie nic się nie takiego nie dzieje. Dobra kochani, pozdrawiam was ze spaceru, bo ja się muszę zainteresować moim psim przyjacielem, gdzie on to co, koniecznie chce do jakichś drzwi tutaj nam wejść. Eee, to tymczasem borem lasem, bo on znowu do kolejnej posesji wchodzi, tak? Nie, nie wchodzi. No to dobrze. Kochani, to takie pięciominutowe nagranko. Pa, pa.